Zamknij się. Nagrywa się to? A, nagrywa się. Siema, co ty tu robisz, wariacie? Ze mną dzisiaj na odcinku? Dobrze. Siema, siema, witam. Q and A dzisiaj. Dzisiaj będziemy odpowiadać na pytania. Fajne i <laughs> też te mniej fajne. Wasze pytania, które zadaliście mi na Instagramie, więc jeżeli nie macie na Instagramie, to koniecznie powinieneś tam wbić, ponieważ no, ludzie z Instagrama mieli okazję zadać pytania, a ja dzisiaj na, na fotelu jak, jak szef. O, jak kupiłem ten fotel z rok temu, nie wiem kiedy go kupiłem, prawie rok temu. Ja go kupiłem yy, w dniu, kiedy zobaczyłem wyniki matury. Aha, matura jest w ogóle dzisiaj z matmy. Są to jacyś maturzyści, życzę wam powodzenia. Kupiłem ten fotel właśnie jakoś prawie rok temu i od roku nie potrafiłem siąść i nagrać na nim filmu. Po prostu, no nie wiem, nie miałem kiedy, a marzyłem o takim kadrze jak teraz, że sobie siądę, popatrzę sobie na chmurki, bo siedzę przy oknie. Jest w ogóle tak piękna pogoda. I se siedzę, kontempluję i prawda, rozmyślam nad egzystencją. W każdym razie, dzisiaj odpowiadamy na pytanka, tak jak wam powiedziałem, i mam nadzieję, że więcej będziemy takich odcinków nagrywać, gdzie będę mógł <laughs> sobie siedzieć na fotelu i patrzeć w chmurki. Ej, jak to jest fajnie w ogóle. Ja, muszę, ja nigdy tutaj tak nie siedziałem, żebym otworzył okno, patrzył sobie i pił herbatę. Czy kawę. Kiedy w końcu te zdjęcia zrobić? No trzeba. Trzeba zrobić zdjęcia, bo yy, mój Instagram zdycha <laughs> totalnie, zdjęć tutaj już nie było bardzo dawno. Ile lat tworzysz na YouTube? Pozdrawiam. To takie pytanie zadała Ania dwa jeden jeden pięć. Yy, na YouTube pierwszy film wrzuciłem w dwa tysiące czternastym roku. No to dosyć dawno było. Tak jak powiedziałem, pytanie o Milki. Ile znasz się z Milki? To jest jeszcze lightowe pytanie, na takie pytanie sobie mogę odpowiadać. Poznaliśmy się w dwa tysiące szesnastym roku. Pierwszy raz spotkaliśmy się w dwa tysiące siedemnastym roku na I E M-ie. E, pojechaliśmy tam razem na niego, ale po-, poznaliśmy się w dwa tysiące szesnastym jakoś przed urodzinami Pawła, bo my wtedy robiliśmy, jakby ja ją poznałem przez to, że razem robiliśmy prezent na filmik urodzinowy dla, na urodziny Paliona, więc tak poznałem Emilię, bo ona znała się z Palionem najpierw. No więc, kurczę, jakie to stare czasy są, Boże, jak ja teraz się cofnę pamięcią do tego, co to było wtedy, to ja nie wierzę, że my jesteśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy teraz, naprawdę. Jak pamiętasz swoje początki w szkole? Początki były w porządku. Na początku nie widziałem, jak bardzo beznadziejny jest system edukacji, więc na początku mówiłem, no, trudno, tak musi być. Dzisiaj już tak bym nie powiedział. Czy odpisujesz na Messengerze? E, nie odpisuję na Messengerze w ogóle. Ja widzę, że do mnie ludzie tam piszą, tam jest <laughs> niesamowity spam, ale nie odpisuję i nigdy nie odpiszę na Messengerze, ponieważ Messenger jest do kontaktu ze znajomymi, do kontaktu z, z ludźmi, z którymi mam na co dzień kontakt, do szybkiego kontaktu z, nie wiem, z rodziną, z kimkolwiek, nie z widzami. Jeżeli ktoś chce do mnie napisać, niech napisze na, na, na Instagramie. Pisanie na Facebooku, no to szczerze wam powiem, tracicie swój czas na pisanie tam wiadomości, ale ja już sobie postanowiłem, że ja nigdy na nie nie odpiszę, więc nie, nie, nie próbujcie. Prze-, przestańcie najlepiej pisać, to przynajmniej nie będę miał spamu, nie? Bo wy i tak nie dostaniecie odpowiedzi na Messengerze, to jest niemożliwe. Kiedy dodasz zdjęcie na Instagrama? Yy, no mam nadzieję, że jak najszybciej, no bo długo nie było. <laughs> Kiedy zdejmujesz aparat na zęby? Oj, to jest fajne pytanie, ponieważ zdejmuję za Mm, no nie za miesiąc, bo tak za półtorej miesiąca, bo teraz będę miał jeszcze jedną wizytę w połowie maja i w, chyba w połowie czerwca będę ściągać. Tak mi się wydaje, że przynajmniej tak mi powiedzieli, że tak będzie, więc na to liczę. Już się nie mogę doczekać. Jak są osoby, które mówią, że ale super jest ten aparat na zęby, jak ja nie chcę go ściągać, się przyzwyczaiłem do niego, czy tam przyzwyczaiłem, że do dziewczyny mówią, no, że już nie chcę tego aparatu ściągać, bo po prostu zżyłam się z nim, jest mój po prostu i cen. To tak ja w ogóle nie mam, ja w ogóle już mam dość, chciałbym się go pozbyć i już mam takie, urr, po co go jeszcze mam? Czy będę nagrywać więcej filmów z moją siostrą? No myślę, że tak, no na pewno więcej filmów, ale to jest tak, że ja nie wiem, nie wiem za bardzo co z nią nagrywać, na pewno będzie więcej w te wakacje, ale nie obiecuję jakoś mega dużo filmów z nią. No będę chciał jak najwięcej, ale to też musi być pomysł fajny, wiecie o co chodzi. Jak ci się podoba piosenka na sto tysięcy Paliona? O, dobra, no tak, okej, dobra, przejdźmy przez to, przejdźmy przez to. To był pierwszy, to była pierwsza nuta, jaką kiedykolwiek zrobiłem ja, zrobił Neon, zrobił Paweł. Tam też beat, który jest zrobiony, to był zrobiony przeze mnie. Mam, no ja mam bardzo dobre wspomnienia z tym, no to mimo, że ona jest totalnie tragiczna i jak ja słucham tego, co ja tam nawinąłem, to po prostu mnie się skręca. Ale no cóż, no historia taka, taka po prostu jest, no po prostu wtedy nie znaliśmy się na tym, nie? Zrobiliśmy to beznadziejnie, nie znaliśmy się totalnie, no dzisiaj mamy troszkę większe pojęcie, no ale jeszcze wielka droga przed nami. W skali od jeden do dziesięciu, jak bardzo podoba Ci się piosenka Palion Gra? Kurczę, wiecie co? Na początku jak ją przesłuchałem, miałem takie mieszane uczucia, że... Bo ja, ja ją przesłuchałem jakieś, nie wiem, z dwa tygodnie wcześniej niż wy ją przesłuchaliście, bo, bo Palion nam ją puścił, jak się spotkaliśmy. No więc pierwsze moje przesłuchanie było takie, no nie jestem przekonany, ale szczerze... Po czasie stwierdzam, że to jest jego najlepsza nuta chyba. Może nie najbardziej taka chwytliwa, bo chyba chwytliwe bardziej było zielone, ale ogólnie jest to jedna z lepszych nut, jakie on nagrał. Więc jeżeli mam ocenić w skali od jeden do dziesięciu, uważam, że dziesięć na dziesięć, nie? No bo yy, zależy do czego porównujemy. Jak porównujemy do innych nut, no to dziesięć na dziesięć, jak porównujemy do, do topowych gwiazd show biznesu muzycznego na całym świecie, no to jeden na dziesięć, no bo to się ma nijak, nie? No ale nie lubię tak oceniać. Po prostu mi się podoba. Jeżeli tak patrzę na ogół, mi się podoba. Kogo ze świata YouTube chciałbyś usunąć? Albo kogo nie lubisz? Kurde, te psy tam ciągle szczekają, mam, nie wiem, czy to słychać. Może ja zamknę te okna. O, dobra, jest ciszej o wiele. Mogłem zamknąć je od razu, ale chciałem przy tym otwartym oknie, ale ja zapomniałem, że na wsi mieszkam i to kurde psy tam ciągle szczekają. Yy, wracając do pytania, kogo chciałbym usunąć z YouTube'a, albo kogo nie lubię. Kurczę, chyba nie ma takiej osoby. W sensie nie uważam, żebym, żeby moje życie było jakieś weselsze, gdybym kogoś usunął, nawet jeżeli kogoś nie lubię. Nie wiem, nawet się nad tym nie zastanawiałem, kogo bym usunął. Jakbym już musiał kogoś usunąć, to i tak nie wiem, kogo bym usunął. Ja wiem, co bym zrobił, gdybym mógł cofnąć czas i kogoś wcześniej usunąć. To wiem. To bym cofnął czas do czasów, zanim Friz zaczął nagrywać. Usunąłbym go i zrobiłbym dokładnie to samo, co on. Dobra, przebrnijmy przez to pytanie w końcu, bo nie wytrzymam. Czy byłeś kiedyś z Milki? Nigdy. I koniec tematu, proszę. Czy będzie jakaś nuta z Palionem lub z kimś innym na twoim kanale? Nie wiem, czy będzie z Palionem, nie wiem, czy będzie z kimś innym, no na pewno postaram się coś zrobić, wiecie, na początku chciałbym wypuścić jakieś swoje solowe rzeczy, żeby później w ogóle myśleć o tym, żeby kogoś brać do nagrywania, ale chciałbym, no ostatnio siedzę sporo nad, nad muzyką i sobie rozkminiam jakieś biciki i tak dalej, więc no zresztą widzieliście już dwa filmy, za niedługo będzie trzeci, więc, więc po prostu no mam nadzieję, że coś się pojawi w końcu. Jakie zwierzę najbardziej lubisz? Ja najbardziej lubię psy. Po prostu. Chodź, Milo. Chodź. Chodź tutaj. Chodź do mnie. Hop. No i to jest właśnie, to jest, za to lubię psy. Zawołałem go, przyszedł, przytuli się. Patrzcie, jak się położy tutaj. No i siądzie ze mną. Pokontempluje tu nad rzeczywistością, prawda? Okej, fajne pytanie akurat. Dlaczego nie lubisz kotów? <laughs> Dobra, ej, odpowiem na to pytanie. Bo faktycznie nie lubię kotów. W sensie nie, nie chciałbym mieć kota nigdy. Nie mam nic do tego, że ktoś ma kota na przykład. Nie mam nic do tego, że ktoś lubi koty, bo ma totalnie do tego prawo. W ogóle nie jest dla mnie dziwne też, że ktoś lubi koty. No bo ja lubię psy i jestem w stanie sobie wyobrazić, że ktoś może taką samą, tym samym uczuciem co ja psa da, darzyć kota. Rozumiem to. Więc nie mam o to problemu, żeby było jasne. Ale po prostu ja jako ja nie przepadam za kotami, bo po prostu dla mnie koty zawsze były jakieś takie chamskie. Pies cieszy się na twój widok. Kot patrzy na ciebie z pogardą i tym, dlaczego przywróciłeś do domu. Mu tak dobrze było bez ciebie. Pies nie mógł bez ciebie wytrzymać. Kot cię nienawidzi po prostu i on jak wchodzisz, to on patrzy na ciebie wzrokiem: zejdź mi z oczu, zejdź mi z oczu, nie mam ochoty dzisiaj na ciebie patrzeć. Ta, tak ja widzę koty po prostu. Oczywiście są takie koty, wyjątki, które potwierdzają regułę, które po prostu, wiecie, cieszą się, jak przychodzi właściciel. Ale większość kotów są po prostu skończone chamy i dlatego nie lubię kotów. Jak się czujesz, że duża ilość osób pod filmami twoich fanpage hejtuje ciebie i wyzywa? Nie wiem, nawet nie wiedziałem o tym. <laughs> Szczerze, więc jak, jak mam się czuć? No słuchajcie, jeżeli ktoś mi napisze, że jestem yy, głupi, albo nie wiem, jakoś gorzej, bardziej wulgarnie, no to co? Nic, no życie toczy się dalej. Zrozumiałem już na, na tym etapie YouTube'a, mimo że nigdy się nie zetknąłem z ogromnym hejtem, zawsze raczej było, że, że więcej było pozytywów niż negatywów. Po prostu rozumiem w tym momencie, że co znaczy w tym całym świecie zdanie jakiegoś, jakiegoś spoconego dzieciaka po drugiej stronie ekranu. No, no nic po prostu, więc wywalone w jakikolwiek hejt. Jeżeli ktoś wam powie, że jesteście zjebani, no to, to o nim świadczy, a nie o was. To on jest dziwny. Chodziłeś do technikum czy liceum? Chodziłem do technikum na profil informatyczny. Ukończyłem technikum. Eee, zdałem maturę, ale nie zdałem drugiego egzaminu z informatyki, więc, znaczy z ogólnie tam programowania, tworzenia stron internetowych i tak dalej, więc po prostu zawodu informatyka nie mam, ale to nie jest złe zakończenie tej historii. To jest, powiem więcej, to jest happy end. To, że ja nie mam zawodu informatyka. Jak ja bym miał, jak ja bym miał w papierach napisane zawód informatyk, to uznałbym, że przegrałem, naprawdę. To jest najnudniejsza rzecz na świecie, bycie informatykiem. No wiecie, jak wygląda informatyk. Siedzi przed kompem, nie ma kolegów. Ja nie jestem informatykiem. Mam kolegów. Może wyglądam jak nieudacznik, ale, ale mam kolegów. Ile masz lat? Okej, odpowiem na to pytanie, bo domyślam się, że mogą być tutaj wiele nowych osób, które mogą po prostu nie wiedzieć, ile mam lat. Więc urodziłem się dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące pierwszego roku, co oznacza, że w tym roku we wrześniu ukończę dwadzieścia jeden lat. Już trzy lata jestem pełnoletni, to jest w ogóle... Nie wiem, kiedy to zleciało. Nie mam pojęcia. Kiedy piszesz maturę?
No pisałem rok temu, więc już nie, no, znaczy na szczęście jest to za mną. Od dziecka chciałeś być influencerem, czy na przykład od paru lat? Znaczy dla mnie to nigdy nie było być influencerem jakieś, wiecie. W czasach, kiedy ja zaczynałem robić YouTube'a, w ogóle nie było... Ja w ogóle nie myślałem o, o kasie, jeśli chodzi o YouTube'a. W momencie, kiedy ja zaczynałem robić filmy na YouTube, ja nie wiedziałem, że da się zarabiać na YouTube. Dla mnie wtedy było ważne, żebym ja wrzucił film, żeby ten, i żeby ten film ktoś obejrzał. Nieważne kto, ważne, żeby ktokolwiek go obejrzał. Tak jak, jak ma, mieli wtedy twórcy, których oglądałem, nie? A, a to, że to się rozwinęło do tego momentu, w którym jest to dziś moja praca i z tego żyję, no to już jest, kurczę, to już jest taki, taki wow i taki sukces, nie? Troszkę ja się cieszę mega. Pomyślałeś kiedykolwiek, żeby skończyć z YouTube? O kurczę, widzowie, no ja robiłem YouTube'a od dwa tysiące czternastego roku i do dwa tysiące dziewiętnastego, do samego końca. Robiłem tego YouTube'a tak byle jak, w sensie, że w ogóle nie, nie było jakiegoś wielkiego przykładania się do tego, nie było jakiejś wielkiej regularności, w ogóle nie było regularności tak naprawdę. W momencie, kiedy ja dołączyłem na Palionowo, to przed dołączeniem na Palionowo, gdzie mnie zaprosili tam chłopaki, żebym dołączył do nich, powiedziałem im, że okej, ale to jest moje ostatnie podejście pod YouTube'a. Jeżeli to się nie uda, to ja kończę z YouTube'em, bo już wcześniej go robiłem, ale nie udawało mi się w ogóle. I to było moje ostatnie podejście, które powiedziałem, że zrobię, no i się udało. I cieszę się bardzo, że jestem tu, gdzie jestem i, i cieszę się, że nie skończyłem z tym YouTube'em, mimo że wtedy chciałem. Jest masa pytań o to, czy będzie jakaś nowa piosenka. No staram się, jest też pytanie, czy będzie piosenka podobna do tam, gdzie powiedzą tylko ładnie, bo wiem, że wam się podobała. To jest w ogóle nuta, którą ja tak dawno zrobiłem. No mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że że po prostu będzie nowa nuta, że będzie może jakaś podobna do tamtej. Może, może, może bym zrobił jakąś taką, wiecie, tam gdzie powiedzą tylko ładnie dwa. <laughs> To by było ciekawe. Jakbyś miał dużą ilość hejtu, to odszedłbyś z YouTube? No właśnie chyba nie. Właśnie chyba, tak jak powiedziałem, że mam na tyle bardzo gdzieś hejt, że nawet jakbym, jakby moja kariera była złożona z samego hejtu, że po prostu ludzie by mnie tylko hejtowali i na tym bym miał wyświetlenia, to i tak bym chyba to robił, po prostu wiecie. W tej, w tamtej sytuacji już bym miał po-, podejście na zasadzie, no cóż, nie sprawia mi to przyjemności, ale przynajmniej jest z tego kasa. Dzisiaj patrzę na to na zasadzie, lubię to robić, powiem więcej, kocham to robić, a dodatkowo jest z tego kasa, więc dlaczego tego nie robić? A gdybym miał sam hejt, no to jakbym nagrywał, to już chyba tylko dla kasy, bo no na pewno nie dla przyjemności. Czy miałeś kiedyś dziewczynę w prawdziwym życiu? Miałem, miałem, widzowie. Dziś nie mam i nie jest mi z tym źle. Nie mam teraz jakiegoś parcia, że wiecie, o muszę mieć dziewczynę, o nie Boże, bo ja taki samotny. Nie, bardziej skupiam się teraz na tym, żeby robić tego YouTube'a na samorozwoju jakoś, a kurczę, właśnie to jest to, widzowie, że, że wy jesteście młodzi i wy tego nie rozumiecie, ale z miłością jest tak, że nie można jej, nie, to, to nie jest, to nie jest tak, że żyjecie sobie przez całe życie i mówicie, no teraz mam ochotę na miłość, pum. No nie, nie, nie ma przycisku, który jest zatytułowany miłość. To jest po prostu, to się musi narodzić. Poznacie kogoś i się zakochacie, no to wtedy ten przycisk się pojawi, możecie sobie go kliknąć. Ale póki tej osoby nie będzie, to sobie możecie co najwyżej w nosie podłubać, no. Ja teraz się skupiam na innych rzeczach po prostu i, i myślę, że gdybym miał teraz dziewczynę, to by mnie to tylko ograniczało. Musiałbym poświęcić część czasu, którą mogę poświęcić na YouTube'a teraz, musiałem poświęcić na, ten, na tą relację. I dlatego, skoro nie mam parcia na tą relację, to po co jest poświęcać ten czas na siłę temu, skoro mogę sobie poczekać i po prostu zająć się innymi rzeczami, które w tym momencie są dla mnie po prostu ważniejsze. Koniec, temat wyczerpany.
Czy wypuścisz piosenki, które nagrywasz razem z nami na kanale Filip Szczypka? Okej, czyli chodzi o te dwa poprzednie odcinki, które ja nagrałem. Czyli o to, czy wypuszczę piosenkę, do, w której dogrywałem się do piosenki Paliona jako osobną piosenkę i czy wypuszczę tą piosenkę, którą nagrałem z dwa dni temu, tą taką, co zrobiłem beat od początku. Odpowiedź jest prosta. To, co nagrałem do Paliona, na pewno się nie pojawi. Prostej przyczyny, po prostu nie ma mnie na tej piosence. I piosenka Palion gra jest na kanale Paliona. Tam możecie sobie słuchać całej tej piosenki, a to, co ja zrobiłem, to jest, to jest taki remix, który po prostu wleciał w formie odcinka. Jeżeli ktoś chce sobie tego posłuchać, może sobie posłuchać na odcinku. Ale jeśli chodzi o ten drugi utwór, który był, widziałem, że wam się bardzo podobał i że wiele osób chciało właśnie, żebym go wypuścił osobno. Więc może go wypuszczę, nie mówię nie, dokończę go, tylko bym tam zrobił większy teledysk jakiś, wiecie, dograł drugą zwrotkę może i może się pojawi. Nie mówię, że nie, nie wiem kiedy, ale może się pojawi. Tyle, bo ja już nagrywam to z czterdzieści minut, ja muszę z tego wyciąć jakiś materiał na dzisiaj, bo jest godzina, jest dwunasta godzina, ja muszę na szesnastą to mieć, więc mam cztery godziny roboty. Więc dziękuję wam bardzo za odcinek, jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Filmy są tutaj póki co co dwa dni i mam nadzieję, że tak zostanie, że będą co dwa dni. Mam taką ogromną nadzieję, chęć i, prawda, ambicje na to, żeby były co dwa dni. W każdym razie herbata w dłoń. Dziękuję za oglądanie. Elo.